Witajcie w kolejnym odcinku z serii K-idol. Gwiazdy K-popu, aktorzy, influencerzy, osoby znane z koreańskich mediów, czas poznać ich lepiej. Na luzie i z przymrużeniem oka weźmiemy ich pod lupę i wspólnie odkryjemy ich sekrety. Mam nadzieję, że stworzymy sobie tu przestrzeń tym razem do dzielenia się ciekawostkami dotyczącymi danego idola. To co? Zaczynamy? 여러분, 안녕하세요. Mam na imię Ewa i witam Was na kanale K-shock. Nikogo teraz nie zaskoczę mówiąc, że ten odcinek poświęcimy Jungkookowi, bo przecież to Wy o tym zadecydowaliście, oddając na niego zdecydowaną większość głosów. Tak sobie jednak pomyślałam, że gdybym jakimś cudem, a cuda podobno się zdarzają, miała zapowiedzieć Jungkooka na scenie, to powiedziałabym tak. Na dobre zadomowił się już w rankingach najprzystojniejszych i najseksowniejszych mężczyzn na świecie. Nic więc dziwnego, że jego transmisję live, podczas której po prostu uciął sobie drzemkę, oglądało sześć milionów widzów. Nikogo więc nie zdziwi fakt, że był on najczęściej wyszukiwanym k-popowym idolem w wyszukiwarce Google przez pięć lat z rzędu. Jego bijący rekordy oglądalności live na platformie Weverse kilkukrotnie zawiesił system, a to za sprawą dziewięciu milionów oglądających. Panie, panowie, powitajmy na K-szokowej scenie Jungkooka. Jeon Jungkook. To jeden z siedmiu wspaniałych B T S wśród fanów znany również jako J K, co jest rzecz jasna akronimem od Jungkook bądź Cookie, będący zdrobnieniem jego imienia. Jednak bez wątpienia pseudonimem, który zawiera w sobie najwięcej treści, jest Hwanggeum Maknae, nick stworzony dla Jungkooka przez lidera zespołu R M. Mianował go tym tytułem jeszcze przed debiutem, a oznacza on dosłownie złoty maknae, gdzie koreańskie słowo maknae odnosi się do najmłodszego w ekipie, a określenie złoty ma nawiązywać do tego, że jest wszechstronnie utalentowany. Taniec, śpiew, pływanie, rysowanie, zdaniem kolegów z zespołu lista ta nie ma końca. I chociaż jako jeden z nielicznych w zespole B T S występuje używając swojego imienia, to w programie Knowing Brothers przyznał, że planował zadebiutować pod pseudonimem Seagull, czyli Mewa, bo jest to ptak symbolizujący Busan, czyli miasto rodzinne Jungkooka. Dobrze czy niedobrze, tak się jednak nie stało, ale przez fanów został mianowany Busan Prince, czyli księciem z Busan, bo to właśnie tam urodził się pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku J K. No a skoro znamy już datę urodzenia, to z przymrużeniem oka zajrzymy tylko na chwilę do naszego kącika zodiakary. W naszym horoskopie odczytalibyśmy Jungkookowi rub-, rubryczkę Panny, skąd dowiadujemy się, że na ogół kieruje się on dobrym sercem, a wo-, wobec innych stara zachowywać się z wrodzoną sobie gracją i uprzejmością. Każdy z nas choć raz widział sytuację, kiedy Jungkook wręcz natychmiast rzuca się do pomocy innym. Oczywiście ze wspomnianą gracją. A ponoć drobiazgowość i krytycyzm panny wynikają z jej perfekcjonizmu, bowiem jest to jeden z tych znaków zodiaku, które wysoko stawiają sobie poprzeczkę No, patrząc na jego osiągnięcia, trudno się z tym nie zgodzić. Jak już jednak doskonale wiemy, koreańskie zodiakary sięgają raczej po chiński horoskop, a zgodnie z nim Jungkook urodził się w roku wołu, co oznacza, że może poszczycić się siłą, wytrwałością i niezawodnością, a do wyznaczonego celu dąży, nie zważając na przeciwności. Chociaż ponoć osoby spod tego znaku potrafią być nieźle uparte, no ale trudno, ideały ponoć nie istnieją. No ale musimy być na czasie, więc weźmy pod lupę osobowości według testu M B T I, bo swój typ w ostatnich latach zna każdy młody Koreańczyk. Wynik Jungkooka przypisał mu osobowość I N T P, czyli logika. Logicy często zatracają się w swoich myślach, co niekoniecznie jest złe. Osoby o tym typie osobowości prawie nigdy nie przestają myśleć. Od momentu przebudzenia ich umysły wprost kipią od pomysłów, pytań i spostrzeżeń. A armii wielokrotnie zauważyli, jak podczas wielu wydarzeń Jungkook wydaje się nieobecny, oderwany od rzeczywistości. No cóż, prawdopodobnie jest po prostu zajęty kreowaniem kolejnego genialnego projektu. Z kolei logik partner stale chce ulepszać związek i robi wiele, by ukochanej osobie żyło się lepiej, co ponoć czasem może być już nazbyt męczące. No, sama nie wiem, narzekalibyście? No ale wróćmy do naszej osi czasu, by nie dać się jednak zbytnio ponieść wyobraźni. Jungkook wychował się z rodzicami i starszym bratem Jonghyunem, chociaż jak sam przyznaje, nie ma zbyt wielu wspomnień z czasów, kiedy mieszkał w Busan. Twierdzi, że od kiedy przeprowadził się do Seulu i został trainee, w jego życiu wydarzyło się tak wiele, że ciężko mu przywołać wspomnienia z dzieciństwa w rodzinnym mieście. Ponoć był wtedy bardzo cichy i introwertyczny, a kiedy po raz pierwszy otoczyły go strzeliste wieżowce stolicy i wielopasmowe pełne pojazdów jezdnie, poczuł się przytłoczony i przerażony. O czym zresztą opowiada w piosence Beggin' z albumu B T S Wings z dwa tysiące szesnastego roku. No ale moment, moment, zanim jeszcze do Seul i rozwinięcie owych skrzydeł w pełni, to jak w ogóle doszło do tego, że postanowił obrać muzyczną ścieżkę? Przecież w podstawówce chciał być zawodowym graczem badmintona, a po tym jak dostał w gimnazjum komputer, naturalnie gamerem. Wszystko zmieniło się jednak, gdy w pierwszej klasie liceum usłyszał piosenkę G-Dragona, Heartbreaker. Wtedy to zapragnął zostać piosenkarzem. I ja się wcale nie dziwię, bo sama wówczas oszalałam na jej punkcie, no i jeszcze ta choreografia, którą myślałam, że potrafię tańczyć. No ale co postanowił z tym zrobić J K, który nawet z zamkniętymi oczami na pewno zatańczył to lepiej niż ja? Otóż mamy rok dwa tysiące jedenasty, a Jungkook wyrusza do Daegu, by wziąć udział w przesłuchaniach do Superstar K. I chociaż nie wygrał, to natychmiast otrzymał oferty od siedmiu różnych wytwórni. Po tym, jak przypadkowo usłyszał rap R M-a, przyszłego lidera B T S, a ówczesnego stażysty w wytwórni Big Hit Entertainment, postanowił, że dołączy właśnie do nich. Dosłownie chwilę później, bo w dwa tysiące dwunastym roku był już w samolocie, kierunek Los Angeles, bo to właśnie w amerykańskim mieście aniołów miał pracować latem nad swoimi umiejętnościami tanecznymi, ucząc się od najlepszych, a konkretnie w studiu tańca Movement Lifestyle. Młody, zaledwie czternastoletni wówczas J K Odbył swoją pierwszą podróż samolotem, a wrażeniami podzielił się później w internetowym wpisie. Wspominał o problemach wynikających z bariery językowej i o tym, jak codzienne śniadania w koreańskiej restauracji pomagały mu przezwyciężyć tęsknotę za domem. Jeszcze przed debiutem B T S mogliśmy podziwiać jego taneczny talent w teledysku Jo Kwona I'm the One oraz w choreografiach girls bandu Glam. No ale nadszedł w końcu i ten dzień, czyli dwunastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku, kiedy to Jungkook wraz z R M, Jiminem, V, Jinem, J-Hope'em i Sugą zadebiutowali jako zespół Bangtan Sonyeondan, czyli kuloodporni skauci z kawałkiem No More Dream. No i wręcz chciałoby się rzec, a reszta była już historią. Historią, którą zostawimy na osobny odcinek poświęcony chłopakom jako zespołowi. Nie mogę jednak pominąć faktu, że Jungkook zapisał się jako główny producent dwóch kawałków B T S, czyli Love Is Not Over z epki The Most Beautiful Moment in Life Part one oraz Magic Shop z albumu Love Yourself Tear. No, taki zdolny. Ale poruszamy się dalej na Jungkookowej osi czasu i mamy już rok dwa tysiące piętnasty, a więc kampanię i zarazem piosenkę zatytułowaną One Dream, One Korea, mającą na celu szerzenie świadomości o zjednoczeniu Półwyspu Koreańskiego. No wiecie, coś pokroju We Are The World czy Pokonamy Falę, bo wzięło w niej udział wielu południowo-koreańskich artystów, takich jak Baekhyun z EXO, Mina z Girls' Day, Wendy z Red Velvet, Kyuri z Kara, Kim So-hyun, Nayeon Kwon czy też Jungkook z B T S. W teledysku pojawia się nawet ówczesny prezydent Korei Południowej Moon Jae-in. W wielkim skrócie piosenka opowiada o pokojowym podejściu w pokonywaniu trudności i o nowych początkach. Stała się więc idealnym podkładem muzycznym podczas szczytu koreańskiego w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy to doszło do spotkania wspomnianego już prezydenta Korei Południowej Moon Jae-ina z przywódcą Korei Północnej Kim Jong-unem. Rozmowy te zapowiadały się obiecująco, ale sami widzicie, jak wygląda obecnie sytuacja na Półwyspie Koreańskim. Niestety kolejny projekt, w którym J K wziął udział, również nie skończył się happy endem. Mam tu na myśli podróżnicze reality show Flower Crew. Kookie wziął udział w pilotażowych odcinkach, ale program nie został najlepiej odebrany przez widzów. A to za sprawą dwóch z sześciu prowadzących, czyli Cho Se-ho i Se Jong-huna, którzy zachowywali się niegrzecznie, żeby nie powiedzieć chamsko, w stosunku do zaledwie osiemnastoletniego wówczas Jungkooka. Po tym jak chłopak przyniósł hamburgery dla całej ekipy, ci nimi pogardzili i dodatkowo skrytykowali aktora Kim Min-soka za to, że napchał sobie buzię przyjętymi kanapkami. Po lawinie hejtu, jaka się na nich wylała, oczywiście zarówno Cho Se-ho, jak i Se Jong-hun przeprosili za swoje zachowanie, tłumacząc, że jest to jedno wielkie nieporozumienie. Ale armii tak łatwo nie zapominają. Jungkook opuścił program, no ale na horyzoncie pojawiła się kolejna przygoda w postaci rozrywkowego reality show Celebrity Bromance, który to parując znane osobowości z koreańskiego show biznesu ma na celu ukazać rodzącą się pomiędzy nimi przyjaźń. J K wylądował w duecie z Minu zespołu Shinhwa, a wyzwaniem w tej relacji była różnica wieku pomiędzy oboma idolami, która wynosi osiemnaście lat. Nikt się jednak zapewne nie spodziewał, że kolejnym razem, kiedy Jungkook pojawi się na ekranie, zakryje przy tym swoją twarz. A to za sprawą udziału w programie Mystery Maksio Pokmionka, którego to powstała nawet polska wersja, czyli Mask Singer, w którym to uczestnicy występują zamaskowani, tak by ukryć swoją tożsamość aż do momentu eliminacji. Jungkook wystąpił przebrany za szermierza i zaśpiewał piosenkę zespołu Big Bang If You, co zważywszy na wcześniejszą fascynację G-Dragonem chyba nikogo nie dziwi. Zaskoczeniem mógł być jednak jego występ w duecie z amerykańskim muzykiem Charlie Puth podczas M B C Plus X Genie Music Awards w dwa tysiące osiemnastym roku. Wspólnie wykonali hit We Don't Talk Anymore, którego to utwór Golden Maknae wcześniej zrobił cover. Jak się później okaże, ta znajomość zaowocuje kolejną muzyczną perełką, czyli kawałkiem Left or Right. A propos, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to właśnie on wykonał soundtrack Stay Alive do webtoonu inspirowanego B T S, czyli Seven Face Chakho, który to zresztą kawałek wyprodukował Suga. Ale ten rok ewidentnie należał do Jungkooka, bo dostąpił zaszczytu, jakim był występ na ceremonii otwarcia FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwudziesty dwa. Zaśpiewał wówczas utwór Dreamers, zresztą w duecie z katarskim piosenkarzem Fahadem Al-Kubaisi. Tym samym Jungkook zapisał się na kartach historii jako pierwszy koreański artysta otwierający Mistrzostwa Świata FIFA. Jak sam później wyznał w wywiadzie, o całym tym szalonym przedsięwzięciu dowiedział się przez es em es-a. I w sumie początkowo zrozumiał, że ma tam wystąpić razem z kolegami z zespołu. Kiedy jednak okazało się, że ten skok na głęboką wodę wykona w pojedynkę, jak przyznaje, oblał go zimny pot. Ale koniec końców występ był spektakularny, chociaż co ciekawe, do momentu przyjazdu do Kataru Jungkook nie otrzymał żadnych instrukcji co do choreografii, a poprawki były nanoszone aż do próby generalnej. No ale powiem tak, kto jak nie Jungkook. A, no i gdzieś tam pomiędzy tymi wszystkimi wydarzeniami nie z tej ziemi Jungkook w dwa tysiące siedemnastym roku ukończył szkołę średnią School of Performing Arts Seoul, a następnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli jak już ustaliliśmy w roku Jungkooka, studia Broadcasting and Entertainment na Global Cyber University z najwyższym odznaczeniem, czyli The Presidential Award. No, jak żeby inaczej. Niestety nie mógł pojawić się na ceremonii wręczenia dyplomów, no ale chyba wszyscy to zrozumieli. Przecież grafiki chłopaków z B T S muszą być wypchane do granic możliwości. Ja nie twierdzę, że jedne kampanie są lepsze od drugich, ale na tę, która przypieczętowała Jungkooka jako globalnego ambasadora marki Calvin Klein Jeans i Calvin Klein Underwear, chyba nikt nie powiedział złego słowa. No dobra, jeśli znacie kogoś takiego, to przestańcie go znać. Ale przejdźmy do jednego z bezsprzecznie najważniejszych momentów w solowej karierze Jungkooka, czyli listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Premiera albumu Golden. Nazwa, rzecz jasna, nieprzypadkowa. Nawiązuje do pseudonimu Golden Maknae, ale jak się okazuje, ten złoty motyw towarzyszył J K-owi już od dawno, dawno temu. W jednym z wywiadów wyznał, że kiedy jego mama była w ciąży, miała temong, co w języku koreańskim oznacza sen przepowiadający narodziny dziecka, a jej sen był pełen złota.
Sami więc rozumiecie, że tytuł albumu nie mógł być inny. W jego skład wchodzi jedenaście kawałków, a przed premierą albumu dostaliśmy tak na zachętę dwa z nich. trzy D z Jackiem Harlow i Seven w duecie z Latto. Jednak co bardziej dla mnie istotne to to, że w teledysku do Seven pojawiła się południowo-koreańska aktorka Han So Hee, którą możecie kojarzyć z takich produkcji jak My Name czy Potwór z Gyeongseong. Natomiast ulubioną piosenką Jungkooka jest Standing Next to You, bo jak mówi, uwielbia z nią występować na scenie, chociaż jednocześnie przyznaje, że proces jej nagrywania był niesamowicie trudny. Przy czym zaznacza, że ma prośbę do swoich fanów, by słuchając tego kawałka odpalali jak największe głośniki i unikali słuchawek lub smartfonowego głośnika. Co istotne, jego zdaniem jest to piosenka, która najbardziej przypadnie armii. Zgadzacie się z jego przypuszczeniami? Na koniec dodam jeszcze, że Jungkook nie jest autorem piosenek z płyty Golden, ale wybrał je, bo uznał, że wszystkie mówią o miłości, a jego zdaniem jest to najbardziej uniwersalne uczucie. Natomiast całą płytę J K odśpiewał w języku angielskim. No w końcu jego muzyczne inspiracje to Justin Bieber, Usher i Justin Timberlake. No dobra, jeśli chodzi o muzykę, to tu skończymy. Ale to jeszcze nie koniec historii o Jungkooku, bo nie byłaby ona pełna bez wzmianki o jego ukochanym psiaku, który wabi się Bam. Jest Dobermanem i niemal zawiesił Instagram, kiedy J K założył mu tam konto o nazwie Bow Wow Bam. W opisie profilu wyczytamy Have a good Bam, co jest niczym innym jak grą słów. Bowiem Bam w języku koreańskim to zarówno noc, a więc wiemy, że Jungkook lub czworonóg życzą nam dobrej nocy, ale Bam oznacza też kasztan, co ma być nawiązaniem do brązowego umaszczenia pupila. Bam w cztery godziny zdobył siedemset tysięcy obserwatorów, a obecnie ma ich bagatela prawie sześć i pół miliona. No i to jest dopiero influencer. Co ciekawe, w jednym z wywiadów J K zdradził, że Bam w ogóle nie reaguje na to, kiedy daje mu kameralne koncerty w domowym zaciszu. A skoro już jesteśmy poniekąd u Jungkooka w domu, to chyba możemy zerknąć na jego tatuaże. Zacznijmy od prawej dłoni, na której wytatuował napis Army. Tak, by był jak najbardziej widoczny, bo jak sam mówi, jest bardzo dumny ze swoich fanów, bo, bo przecież tak nazywa się fandom B T S. Na palcu nad literą A wylądowała korona, a na palcu serdecznym pierwsza litera jego imienia, czyli J. Zaś środkowy udekorował swoim ulubionym emotikonem. Dołożył do tego logo Army i fioletowe serduszko będące zobrazowaniem frazy I purple you, będącej wariacją wyznania miłości o armii z uwzględnieniem koloru fioletowego, czyli B T S-owego. Jeśli jednak podciągniemy prawy rękaw, to oj, na przedramieniu dzieje się sporo. Krzyżują się tam dwa hasła. Rather be dead than cool, czyli cytat z piosenki Stay Away Nirvany, oraz Make hay while the sun shines, czyli stare przysłowie będące odpowiednikiem naszego kuj żelazo póki gorące. Jest i lilia tygrysia, czyli kwiat przypisany dacie urodzin Jungkooka, otoczony napisem Please love me. Proszę, kochaj mnie.
Obok zaś widnieje zegar z dokładną datą urodzin J K, a przywiązany do niego łańcuchem mikrofon ma oznaczać, że urodził się po to, by zostać piosenkarzem. Ciekawym tatuażem jest również napis Bulletproof, czyli kuloodporny, co nawiązuje do nazwy zespołu B T S, Bangtan Sonyeondan, czyli kuloodpornych skautów. Wcześniej miał tu wytatuowane oko, co miało mu przypominać, że ludzie zawsze go obserwują i powinien nieustannie zważać na swoje czyny. Podobno jednak wiele osób brało ten tatuaż mylnie za symbol Illuminati, więc Jungkook przykrył go kuloodpornym napisem. No ale ta wycieczka po wszystkich tatuażach naszego Golden Maknae to naprawdę długa wyprawa, a jak to mówią, nie wolno wszystkiego odsłaniać. Trzeba pozostawić coś dla wyobraźni. No, chyba że wy wiecie, jakie przesłanie kryje się za pozostałymi tatuażami Jungkooka i chcecie się nimi podzielić w komentarzach. W ten sposób rozłożymy winę za nasze wścibstwo i będzie tak jakoś lżej na sumieniu. Tym samym wspólnie doszliśmy do końca naszej opowieści o Jungkooku, jednym z siedmiu wspaniałych B T S, bez którego zespół ten nie mógłby istnieć. Chociaż, jak sam przyznaje, gdyby nie został muzykiem, to z pewnością zajmowałby się rysunkiem. Oczywiście chętnie oglądalibyśmy jego dzieła, ale dobrze jest jak jest. Póki co wyczekujemy jego powrotu z wojska, czyli czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a w międzyczasie możemy sobie odpalić na platformie Disney Plus program Are You Sure, w którym mamy okazję śledzić wyprawę busańskiego duetu, czyli Jungkooka i Jimina, do Stanów Zjednoczonych, na koreańską wyspę Jeju oraz do japońskiego Sapporo. Na koniec chciałabym jeszcze zaznaczyć, że wszystkie przedstawione przeze mnie informacje pochodzą z wywiadów, których udzielił Jungkook, oraz z programów rozrywkowych, w których był gościem i zdradził co nieco widzom. Playlistę podrzucam w opisie filmu, ale jestem pewna, że i Wy macie w zanadrzu ciekawostki o Kookim, o których ja nie wspomniałam. Dlatego koniecznie podzielcie się tą wiedzą z innymi w komentarzach i stwórzmy sobie tu taki kącik Golden Maknae. Jeśli podobał Wam się już trzeci odcinek z serii K-idol, to chciałabym, byście ponownie to Wy zadecydowali o tym, komu poświęcimy kolejny. Swoje propozycje jak zwykle podrzucajcie w komentarzach, a ta z największą ilością głosów będzie moją wskazówką do dalszego działania. To co? Kogo ze świata koreańskiego show biznesu chcecie poznać lepiej?